Mądrości naszej wewnętrznej. Co jeszcze? Odejdziemy od czegoś, co nam nie służyło tutaj. Ewidentnie tu od czegoś odejdzie. Zresztą tu była karta mówiąca o zakończeniu jakiegoś etapu w naszym życiu. Także tu ewidentnie od czegoś odejdziemy. Te dwie karty tutaj są ze sobą spójne, jeśli chodzi o przekaz. Ewidentnie od czegoś tu odejdziecie. Co to może być? No dla jednych to będzie związek jakiś taki toksyczny. Dla innych to może być praca, z której nie byliście zadowoleni. Dla jeszcze innych osób. No i tam jak już stracicie tamtą pracę, czy odejdziecie od tamtej pracy, to tutaj macie możliwość pójścia do nowej pracy i zarobienia dobrych pieniędzy, tak? To od razu przypomnę, jakby ktoś zapomniał, że tam były te dobre pieniądze pokazane. Więc tutaj, żeby się nie załamywać, że jak ktoś pracę straci, bo jest możliwość nowej pracy. Teraz tak, co tam jeszcze mamy? Porzucenie jakichś takich starych sposobów, starych metod. Zakończenie po prostu jakichś starych spraw, żeby otworzyć się na nowe, bo te nowe sytuacje to już tutaj się też pokazują. One się pokazują tak już pod koniec tego okresu, ale są bardzo wyraźne. No i jest też karta zadowolenia. Zadowolenie z realizacji jakiegoś etapu przedsięwzięcia na przykład. Czyli gdyby to był własny biznes, to tu będziecie zadowoleni z pierwszego etapu tego nowego przedsięwzięcia czy biznesu. Co tu jeszcze może być? Tu może być podpisywanie umów, jakiejś nowej umowy, tak? Możecie tu być, właśnie podpisywać nową umowę. Jest tu również skupienie na pracy, czyli praca tutaj będzie w tym okresie, o którym tu mowa. Co jeszcze? No nauka też, poszerzanie wiedzy, właśnie, poszerzanie wiedzy, czyli aż w dwóch kartach jest mowa o tym, że waszym takim dużym osiągnięciem będzie poszerzenie waszej wiedzy i kwalifikacji. Co dalej jeszcze tu może być? Możliwe budowanie firmy. Rozwój kariery też możliwy tu jest. Praca indywidualna też jest możliwa, czyli nie musicie chodzić do kogoś do pracy, żeby tam rozliczył was, a czy przyszliście punktualnie, a czy dobrze tam zrobiliście coś, a czy no wiadomo, że jak się chodzi do kogoś do pracy, do cudzej firmy, to jest to zupełnie inaczej niż praca we własnej firmie, czy na własny rachunek. Także tu jest możliwa praca na własny rachunek. Praca indywidualna, działanie takie na rzecz swojej kariery, na rzecz swojej Kariery zawodowej, no już nie będę tu poszerzać, bo to już chyba wystarczy. No ale jest tu skupienie takie pokazane na pracy, skupienie na pracy i są pokazane efekty pracy, bo to są karty podsumowujące, tak? Natomiast efekty tej pracy widać tutaj, w formie pieniędzy, czy jakiejś inwestycji, bo dla jednych to będzie no, jakaś większa ilość pieniędzy, dla innych to również będą pieniądze, które przeznaczycie na inwestycje. Może to być właśnie zakup mieszkania, czy czegoś, samochodu, no czegokolwiek, co Wam tam pomoże, czy to w pracy, czy w życiu takim rodzinnym też, bo samochód warto mieć, <laughs> ja nie mam, dlatego wiem, że warto mieć. Więc cokolwiek to będzie, to będzie tutaj dla Was taka też satysfakcja, że to osiągnęliście tutaj w tym okresie. No to cóż, to życzę tych osiągnięć takich właśnie na polu zawodowym, finansowym, na polu osobistym i również zdrowia, gdzie było, tu było pokazane zdrowie i tutaj, tak, no zdrowia zawsze życzę. Zdrowia zawsze trzeba życzyć, natomiast tu jest to zdrowie też pokazane, że będą takie momenty, że tu będziecie się bardzo dobrze czuli, bardzo dobrze sami ze sobą, w swojej skórze. Chociaż to jest energia lwa, tak? To jest karta osób ze znaku lwa, ale wy tak tu będziecie się czuli. Będziecie się czuli zdrowo, atrakcyjnie. No i tego Wam życzę, żebyście tak się właśnie czuli, żeby tu jak najlepiej się układało w Waszym życiu. Powodzenia i do usłyszenia.